Witam wszystkie wagi. No i już mamy prawie koniec października i zaduszki już są na zakręcie. Mam nadzieję, że wszyscy to ładnie uczcicie i będziecie mieć dobry czas. Jeśli masz słońce, księżyc lub panujący znak w wodnych znakach, to bardzo polubisz to zaćmienie słońca. Ono jest w zero stopniach w Skorpionie. Zapamiętajcie, że zero stopni zawsze oznacza nowy początek i jest owocny i pełny różnych możliwości. Ale żeby te możliwości wykorzystać, i, i to nie ma znaczenia, czy masz słońce, czy księżyc na swoim wykresie, trzeba się zabrać do roboty, czyli po prostu akcja. dwudziestego piątego października Merkury wchodzi na drogę prostą i nieporozumienia będą wyjaśnione. Czasem to trwa do trzech dni, aby być pewnym Merkurego, czyli jeżeli chcesz cokolwiek wyjaśniać, jakieś nieporozumienia, to lepiej zacznij to po dwudziestym ósmego października. No, dlatego, że uczucia są bardzo głębokie, bo w Skorpionie znajduje się wiele planet. Ok? Skorpion, Księżyc i Słońce. Z nowem Księżyca Księżyc łączy się ze Słońcem, więc medytuj lub słuchaj swojej podświadomości, aby usłyszeć swój głos własnej intuicji. dwudziestego szóstego października Mars wchodzi do Koziorożca i będzie w nim aż do czternastego grudnia. Mars czuje się tutaj bardzo dobrze w Koziorożcu i daje nam dobrych pracowników, na których możemy polegać. To jest najlepszy czas, aby się wziąć na zaplano-, za zaplanowane praktycznie projekty czy też pomysły. No i przypominam, ponieważ to jest bardzo silne, mimo że jest tylko częściowe to zaćmienie z nowem księżyca, czy nowem księżyca, więc mamy znowuż nowe intencje. Piszemy na karteluszce, palimy małą świeczunię i wypisujemy, co chcielibyśmy mieć, co chcielibyśmy osiągnąć, co chcielibyśmy, aby nam po prostu się spełniło. I później przeczytać to głośno, a Na końcu po prostu spalić. Spalić i popiół wyrzucić na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat nad tym pracują. No, także to by było tyle, jeśli chodzi o zaćmienia i przypomnienia. Ja już rozłożyłam Wam trzy karty. I ostatnią kartą, jak zwykle, jest kamyczek. I przypominam znowu, że kamyczki trzeba oczyszczać. Kamyczki to energia. One dają nam to, co powinny nam dawać, a chronią nas od złego i negatywnych aspektów w naszym życiu, jak również i pobierają praktycznie z nas te negatywy. No, oczyszczać je dwa razy w miesiącu, możecie to robić w pełni księżyca właśnie i w nów księżyca. O, no, nalać do szklanki wody, najlepiej w szklanym naczyniu. E, dodać łyżeczkę soli niejodowanej i niech one po prostu się oczyszczają. Niech mokną przez całą noc, a rano wyjąć a, i można już je nosić, czy to w biżuterii, czy też luzem. Także to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienie oczyszczania kamyczków. I pierwszą waszą kartą, drogie wagi, jest trójka kijów. Trójka kijów. Tylko dlaczego ja wyjęłam trójkę? Zaraz, tu jest trójka, przepraszam. Trójka kijów. Trójka kijów. Hmm. Reprezentuje naszą wewnętrzną harmonię, czy też balans, z czego też powstają praktycznie nowe idee i plany, czy też pomysły. Nowe, dobre cechy się wyłaniają jak radość i szczęście. Tu może być też i zmiana pracy, jak również i możesz dostać, droga wago, dobrą wiadomość. Następną kartą jest siódemka mieczy. Masz, wychodzi na to, że masz bardzo trudną decyzję do podjęcia, ale trzeba ją po prostu podjąć. Początek nowego życia i lepszego życia. Może też być i dobra wiadomość urzędowa lub prawna. Także nieźle. Ostatnią kartą podsumowującą jest dziewiątka kielichów.
To jest karta właśnie życzeń i spełnień. Dość znaczna poprawa finansowa, podwyżka w pracy i pokonanie problemów. Też poprawa znaczna zdrowia, jeżeli miałeś jakieś problemy zdrowotne. Przyjaźń i emocje są tutaj bardzo mile pokazane, czyli dobre. No i oczywiście ostatnią kartą, wasz kamyczek na te następne dwa tygodnie jest różowy kwarc. Posiada siłę przyciągania miłości w nasze życie i sprawia, że stajemy się empatyczni, empatyczni i atrakcyjni. Jest optymalny dla kobiet, które chcą mieć dzieci. Bardzo ładny kamyczek. Także to tyle na następne dwa tygodnie. Będziemy się widzieć znowu parę dni przed a, listopadem, bo wtedy a, zrobię jak zwykle na cały miesiąc. No i jeżeli chcecie mieć ze mną prywatną rozmowę, czy też roz-, prywatne rozłożenie kart, to proszę do mnie napisać. Pod każdym wideem są moje namiary, czyli strona internetowa i mój e-mail. Na stronie internetowej jest formularz, który możecie wypełnić i do mnie przesłać, albo tak jak powiedziałam, przesłać mi e-maila. Więc taka sesja trwa od, od dwudziestu do trzydziestu minut, czasami dłużej, ale już za to nie, nie dodatkowo nie, nie trzeba płacić. Um, no i kosztuje to dla Polaków w Polsce pięćdziesiąt złotych, a dla Polaków poza granicami kraju, pię-, e, przepraszam, sześćdziesiąt złotych, a dla Polaków poza granicami kraju kosztuje pięćdziesiąt dolarów. Po prostu pomyliło mi się. No i robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które możecie oglądać kiedy chcecie, jak chcecie i ile razy chcecie. No ale trzeba mieć wtedy właśnie konto na Google'ach albo um, Gmail. Także to by było tyle i życzę Wam miłych zaduszek. Proszę mnie zaprenumerować. No i dziękuję ślicznie. Do usłyszenia i zobaczenia. Niech Bóg błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.